Nazywam się Tomasz Grzyb, jestem psychologiem społecznym i pracuję w Uniwersytecie S W P S we Wrocławiu. Na Facebooku można zaobserwować ostatnio pewien nowy trend. Ten trend polega na składaniu życzeń osobom, które mają akurat tego dnia urodziny. I to nie byłoby nic dziwnego. Ale do tych życzeń bardzo często dołącza się zdjęcie. Zdjęcie tej osoby, która składa życzenia wraz z jubilatem czy jubilatką. Muszę Państwu powiedzieć, że przez dłuższy czas zastanawiałem się, jaki jest cel tego zabiegu. Czy same życzenia, może z jakimś miłym zdjęciem, um, które obrazuje to, czego życzymy jubilatowi czy jubilatce, byłyby lepszym pomysłem. Ale wydaje się, że z takiej ludzkiej perspektywy dokumentowanie związku pomiędzy tym, kto życzenia składa, a tym, kto ma być ich adresatem, właśnie za pomocą zdjęcia ma jakiś głęboki sens. To trochę tak, jakbyśmy podkreślali, że my rzeczywiście tę osobę znamy, że my rzeczywiście mamy z tą osobą coś wspólnego, że nie jest ona tylko naszym wirtualnym przyjacielem czy znajomą. Ja zachęcam Państwa do trochę innego eksperymentu. Zachęcam do tego, żeby któregoś razu, wtedy kiedy będą zbliżały się Państwa urodziny, wyłączyć funkcję, która powiadamia o tych urodzinach naszych przyjaciół i znajomych w sieciach społecznościowych. Dlaczego tak? Ano po to, żeby zobaczyć, kto w istocie będzie pamiętał, że nasze urodziny wypadają szesnastego sierpnia, osiemnastego grudnia czy może dwunastego lutego. Zaręczam Państwu, że takich osób, które będą o tym pamiętały, będzie bardzo niewiele. Dlaczego? Wydaje się, że właśnie to w precyzyjny sposób pokazuje pewną naturę mediów społecznościowych i naturę relacji, które w tych mediach społecznościowych mamy. Wydaje się, że to właśnie to pokazuje, jak płytkie są czasami te relacje i jak niewiele o sobie wiemy. Często wtedy, kiedy prowadzimy badania nad ludźmi, którzy używają mediów społecznościowych, okazuje się, że ci ludzie mają pewien problem z czymś, co się w psychologii nazywa dobrostanem, a pewnie niektórzy powiedzieliby po prostu poczuciem szczęścia. Jest ogromna liczba badań wskazujących na to, że ludzie, którzy intensywnie korzystają z mediów społecznościowych, to także ludzie, którzy deklarują, że są mniej szczęśliwi od tych, którzy z tych mediów nie korzystają.
Muszę tutaj, proszę Państwa, jednak podkreślić, że jako człowiek, który zajmuje się badaniami, widzę w tym pewien problem. Dlaczego? Otóż zauważcie Państwo, że możemy mieć tutaj do czynienia z pomyleniem przyczyny i skutku. Może być przecież tak, że ludzie, którzy mają pewien problem w realnym życiu, którzy mają pewien problem z nawiązywaniem relacji, którzy tych relacji nie mają zbyt wiele, po prostu zanurzają się w media społecznościowe i w tych mediach społecznościowych szukają jakiejś formy pocieszenia. To jest oczywiście pewna hipoteza, ale mamy już badania, badania, które dość precyzyjnie za pomocą eksperymentu pokazują, że wcale tak nie jest. Że w istocie to, że ludzie używają mediów społecznościowych ze szczególnym uwzględnieniem Facebooka, ale nie tylko, nie tylko Facebook jest tutaj jedynym winowajcą. To ludzie, którzy rzeczywiście czują się gorzej. A zatem możemy bez cienia wątpliwości powiedzieć, że intensywne użytkowanie mediów społecznościowych znacząco obniża satysfakcję z życia, znacząco obniża poczucie szczęścia. Dlaczego tak jest? Najprawdopodobniej związane jest to z czasem, który poświęcamy na używanie mediów społecznościowych. Jeżeli tego czasu poświęcamy sporo, to okazuje się, że po jakimś czasie brakuje nam tych minut czy godzin, które musielibyśmy poświęcić na realne związki z ludźmi w realnym świecie. A zatem to, że zanurzasz się w media społecznościowe, oznacza, że nie masz czasu dla twoich prawdziwych przyjaciół i znajomych. A to właśnie ich liczba decyduje o tym, jak jesteś szczęśliwy. Pozwolicie Państwo, że zacytuję fragment pewnego e, wypowiedzi pewnego młodego człowieka, Amerykanina, Jamesa. James pisze tak. Kiedy wchodzisz na media społecznościowe i coś piszesz albo publikujesz jakieś zdjęcie, po czym dostajesz te wszystkie lajki, te zapewnienia od ludzi, którzy to zobaczyli, może to być uzależniające, bo ciągle ktoś klepie cię w plecy, żeby powiedzieć: jesteś mądry, jesteś zabawny, jesteś atrakcyjny. Ale zapytajmy, jaką wartość mają tego rodzaju zapewnienia, jeżeli są czystą mechaniczną reakcją na jakąś formę wirtualnej znajomości. One nie zawsze przekładają się na rzeczywiste zainteresowanie drugim człowiekiem. Co możemy z tym zrobić? Właściwie nie ma tutaj prostych rozwiązań. Z całą pewnością nie jest najlepszym rozwiązaniem kompletne zabronienie używania mediów społecznościowych młodym ludziom. Zauważmy, że miałoby to przynajmniej dwa problemy. Pierwszy jest taki, że coś, czego zabraniamy, staje się dla tego, komu to zabraniamy, komu tego zabraniamy, zdecydowanie bardziej atrakcyjne. Związane jest to z regułą niedostępności. Po drugie, jeżeli zabronilibyśmy używania mediów społecznościowych naszym dzieciom, to przyznajmy to, sami musielibyśmy zrezygnować z ich używania.
Dlaczego? Dlatego, że nie możemy oczekiwać od młodych ludzi czegoś, czego sami nie jesteśmy w stanie zrobić, a przecież my sami używamy mediów społecznościowych. To, co możemy robić, to edukacja, pokazywanie pewnych zagrożeń i pokazywanie pewnych wartości. Zagrożeń wynikających z nadmiernego używania mediów społecznościowych, które polegają przede wszystkim na spłycaniu różnego rodzaju kontaktów i wartości. Wartości, które są związane z realnymi relacjami, które mamy w prawdziwym życiu.